Cześć, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy odtwarzać makijaż z trudnych spraw. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak ten makijaż tutaj dzisiaj będzie wyglądał, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że z tego odtwarzania zrobi się seria i że raz w tygodniu będę odtwarzać dla Was jakiś jeden randomowy makijaż. No dzisiaj padło na trudne sprawy, zresztą za Waszą sprawą, bo to na Instagramie żeśmy trochę podyskutowali, no i doszliśmy do wniosku, że to może być całkiem niezła tematyka na odcinek. No i teraz tak, ten odcinek powstaje w celach czysto humorystycznych, jakby ja się nie wyśmiewam z tej pani, jakby oceniam sam makijaż, nieważne kto go nosi, wiecie o co chodzi, jakby nie chodzi to personalnie o nią, a o to, co ma na twarzy. Tak czysto informacyjnie, jakby teraz jest czas taki dosyć trudny i uważam, że trochę śmiechu nam się przyda i że poprawimy sobie wszyscy razem tutaj dzisiaj humor, także dzisiaj będzie tak, wiecie, czysto humorystycznie i dla zabawy. No i jak widzicie po miniaturce, bo na miniaturce widzieliście makijaż, który ja dzisiaj będę odtwarzać, no jest to dosyć taki makijaż, no powiedziałabym takie rok dwutysięczny, coś takiego, wiecie o co chodzi. No ale jakby, no cóż, no tak mamy, no taki makijaż będziemy dzisiaj tutaj robić, nie ma się co śmiać. E, pani ma dosyć rude brwi, tak na pierwszy rzut oka, z tego co widzę. W ogóle ja mam też zdjęcie bokiem, także będę wam tutaj wstawiać, bo ona ma całkiem dobry highlight, także okej, highlight się zgadza. Natomiast wracając do tej pani, zaczniemy sobie od tych brwi, które są ciepłe, mm, są takie, to są takie łasiczki, nie? Nie będę poprawiać tego makijażu, odtworzę go w stu procentach taki, jak jest na zdjęciu. Potrzebujemy czegoś rudego i wiem, co mi się tutaj dzisiaj przyda, czekajcie. No i mam coś, co mi się tutaj przyda do brwi, bo pani ma takie właśnie rude te brwi. Także pani ma tutaj takie rudawe brewki. I ja mam tutaj, słuchajcie, Bushy Brow Pen od Makeup Revolution. I on jest, już wam pokazuję, rudy. Także jeżeli jesteście rude, to ten kolor będzie wam pasował. To jest, słuchajcie, kolorek, który się nazywa A Ash Brown. No i on faktycznie jest taki rudy, ciepły, także dzisiaj sobie go tutaj użyję i stworzę coś na swoich brwiach, co by się upodobnić do pani ze zdjęcia. Pierwszy raz w ogóle będę używać tego produktu, więc ciekawe, jak on się tu zachowa. No ale wiecie, idealnie wpasuje się w kolor brwi tej pani, mam wrażenie. Także super, trafiłam. I to teoretycznie służy do dorysowania, wiecie, włosów. Ono ma takie, ono ma z przodu takie proste. Okej, ten produkt jak zastyga, to nie jest już aż tak bardzo czerwony. Okej, ona ma tutaj tak przody mocno zaznaczone, właśnie tak jak ja teraz. A tutaj ma tak ledwo. Ścięłam sobie trochę z brwi, no ale... Ej, chyba to mamy. Nawet chyba kształt zrobiłam podobny.
Dobrze mi idzie. Dobra, wydaje mi się, że ona ma coś takiego. Dobra, teraz czas na bazę pod cienie i ona ma tutaj taki miętowy odcień, którego ja nie mam, ale będziemy szukać czegoś zamiennego. Natomiast trzeba nałożyć korektor na powiekę. I bazę, jakiej dzisiaj użyję, to będzie, niech będzie Eveline Liquid Camouflage H D. Swoją drogą zapraszam Was na mój Instagram, gdzie za chwilkę, dosłownie na dniach, pojawi się ogromne rozdanie, które stworzyłam z, z dwoma innymi instagramerkami, więc będzie ogromne. Dobra, teraz sobie wklepuję, on jest taki ultra żółty. Jeżeli jesteście no żółte, żółte, to będzie spoko, natomiast jeżeli jesteście neutralne i blade, to ta dwójeczka tego korektora będzie za ciemna. W ogóle ta pani ma za jasny podkład, zobaczcie jej dekolt, a jej twarz. No i dobra, ona ma tutaj taki miętowy odcień i ja mam kilka miętowych odcieni. Tutaj mam taki bardziej turkusowy, ciemny, w palecie Mio to jest Five Points i to jest szósteczka. Tutaj mamy coś takiego bardziej, czyli Morning Glory z właśnie też Mio, tylko z Beauty Vitrix. I tutaj mamy taki też turkus, ale już bardziej metaliczny w Morphe, więc wydaje mi się, że ten z Morphe będzie mi tutaj najbardziej pasował i potem sobie go jeszcze rozjaśnię. Tylko problem z nim jest taki, że on nie jest cholerka matowy, tylko jest y, opalizujący. Więc no niestety nie mam takiego matowego, dlatego będziemy się tutaj ratować tym, co mam. Najpierw nałożę sobie z Mio we współpracy z Vanessą ten jasny odcień. O. Tak dokładnie, na całą powiekę. Ok, i teraz palcem nałożę sobie ten turkus i zobaczymy, najwyżej będę go, tak jak mówię, rozjaśniać. Nie no, myślę, że jak go rozblendujemy, to będzie w miarę taki sam jak na zdjęciu. I ta pani ma go pociągniętego tutaj aż prawie pod samą brew. Także ja sobie nie żałuję tego cienia, bo tu widzę wewnętrzny kącik też dobrze rozświetlony. Jeszcze on jest tak dziwnie, bo on ma tutaj taką jakby proste, czyli to idzie tu i tutaj się zaczyna cień. O, coś takiego bardziej. O. Dobrze, teraz wezmę sobie pędzelek i będę sobie... O, i on jest tutaj pod sam łuk brwiowy. I teraz pędzlem, którym nakładałam beż, sobie tutaj troszkę... No muszę troszkę złagodzić to przejście. Okej. Wydaje mi się, że jestem bardzo zbliżona do pani na zdjęciu. Na drugiej powiece, tylko już pędzelkiem. Nie żałuję sobie tego turkusu. Właściwie do mięty. Muszę sobie kupić. W palecie Chudy Pastel jest taki miętowy odcień, ale jak widziałam swatche, to on jest strasznie blady ten cień. Taki, jak na moje preferencje, to za mało napigmentowany. Ale miałam sobie go kupić i teraz żałuję, że nie kupiłam tej palety, bo by idealnie mi się tu dzisiaj sprawdziła. Okej, wydaje mi się, że mamy to, wiecie. Ona ma tutaj w ogóle jeszcze tak wycięte, więc jak będę sobie korektorować pod powieką, to przejadę sobie tutaj tak korektorem do wewnętrznej, bo ja mam na całej powiece, a ona ma tutaj, wiecie, powycinane, nie rozprowadzone.
Dobrze. Teraz jeszcze w wewnętrzny kącik nałożę sobie biel z palety Jamesa, bo on ma tutaj mocno rozświetlone kąciki. U, wiem, co mi się tu przyda. Wezmę sobie Riviera od Anastazji, dawno nie używana. I tu mam taki biały. Aha. Mhm. Teraz czas na liner i on ma kreski zrobione tak do góry bardzo i w ogóle nie od, jakby nie ciągnięte odtąd, tylko troszkę wcześniej, z tego co ja tu widzę po tych fotach. No, więc one się zaczynają gdzieś tutaj. No, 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 no. I bardziej do góry idą. I tak wyszło bardziej po mojemu. Ale, no dobra. To rysuję krechę. E, eyeliner, jakiego używam, to jest Lovely Pump Up, ten żółty, bardzo fajny. No te kreski do najcieńszych nie należą, ale u niej też one do najcieńszych nie należą, więc jest okej, nie? Teraz rysuję sobie na drugim oku. Doszłam do wniosku, że nawet jakbym chciała, to już nie umiem zepsuć kresek do takiego stopnia. Natomiast wydaje mi się, że wyszło w miarę zbliżone do tego, co ono ma. Aczkolwiek mamy trochę inny układ oka i to też może wyglądać inaczej, wiecie, o co chodzi. Więc ja sobie tutaj teraz wklepię jeszcze turkusowego. W ogóle teraz tak jak patrzę, nie? To ona ma tutaj tak jakby wycięty ten fragment, jakby ktoś... O, no coś takiego, jakby przy nakładaniu podkładu ktoś jej tutaj tak wjechał. Nie wiem, czy oni się malują sami. Czy mają makijażystę, ale jeżeli mają makijażystę, to Boże święty. Jeżeli ona bierze za to pieniądze. No mamy coś takiego. Jeśli chodzi o rzęsy, to one były chyba wytuszowane tylko, bo nie widzę, żeby były jakieś takie długie. Wręcz praktycznie są niewidoczne. Dolna, kres dolna powieka też jest mm, kreska czarna zrobiona na dolnej powiece. Wyglądam teraz, jakbym była trochę chora. Jak porównacie sobie podkład na twarzy do dekoltu, nie? To ona ma zdecydowanie za jasny podkład do swojej twarzy, więc ja też sobie dzisiaj wzięłam za jasny. I wzięłam sobie tutaj dzisiaj um, Makeup Revolution różowy, ale wydaje mi się, że się sprawdzi, bo on jest dla mnie zdecydowanie za jasny. Także tak jak ta pani, my też dzisiaj nałożymy za jasny podkład. I ona ma tak, takie dosłownie praktycznie odcięcie przy szyi, także nie będę go rozkładać niżej. Wydaje mi się, że ten podkład to jest coś bardziej rozświetlającego, bo nawet widać, jak się jej światło odbija na twarzy. Więc ja też dzisiaj postawię na coś bardziej rozświetlającego. To jest Conceal and Hydrate Radiance Foundation od Makeup Revolution. O, i tak jak ona, też będę miała za jasne dzisiaj. I on jest jeszcze różowy, więc jakby podkreśli ten fakt. U niej też widzę taki delikatnie różowy ten odcień, no szczególnie w porównaniu do dekoltu. Jakby pamiętajcie, że ona ma ten podkład ciemniejszy, bo ona ma ogólnie skórę na dekolcie ciemniejszą. Więc no ja musiałam dobrać coś, co też będzie dla mnie za jasne, stąd też tak wyglądam. Okej, potrzebuję korektora i korektora, jakiego dzisiaj użyję, to jest Born This Way z Too Faced. Bo to jest jeden z jaśniejszych. O, ale on jest żółty. Dobra.
jakie posiadam. I tu pod okiem ona ma nałożoną czarną kredkę i trochę tego tu od wewnętrznej strony turkusowego jasnego odcienia jakiegoś. Ale nie ma cieni w ogóle porozcieranych, więc ja sobie tutaj dojeżdżam do samego końca. Poucinam trochę te cienie, widzicie? No i teraz się będę pudrować. Oczywiście ja sobie klasycznie użyję Lovely Cooking Time. No ale mam coś takiego. Przez to, że ona ma tak ciemną skórę przy mnie, to te cienie bardziej kontrastują. Ciężko mi uzyskać ten efekt przy tak jasnym odcieniu podkładu też. Więc sobie tutaj postaram, o, trochę przyciemnić ten turkus jednak, bo nie przemyślałam tego faktu, że będzie go mniej widać, jeżeli nałożę jasny podkład. Nie wierzę, że to robię, w sensie nie wierzę, że to robię. Wierzyć to wierzę, nie? Ale dlaczego <laughs> właściwie to robię? <laughs> Nie wiem. Ale wiecie, to jest trochę takie, że jak te panie oglądają trudne sprawy, na przykład no ja, panie, nie panie, no ja też lubię trudne sprawy, bardzo często oglądam trudne sprawy, uwielbiam takie odmóżdżacze, to wiecie, one siedzą i potem, o, to było w telewizji, to może my to odtwórzmy, bo to widocznie jest modne i potem wychodzą właśnie tak na ulicę i myślą, że dobrze wyglądają i jakby jeżeli ona się dobrze w tym czuje, to ja nie mam nic przeciwko, no ale patrząc na to, jakie już makijaże wykonujemy sami w domu, każdy na sobie, to takie trochę, no wiecie. Ale moje usta się kontrastują teraz. E, teraz puder. Lovely cooking time. Mam nadzieję, że nie przyciemni mi jakoś tego tutaj, co mam na twarzy, bo on jest taki żółty, ale może doda mojego odcienia bardziej tej skórze. Świecą na mnie dwie lampy, już mi się ciepło zrobiło. Powiem wam szczerze, jak miałam jedną lampę, to tak tego nie odczuwałam, a jak mam dwie, to już faktycznie czuję tą różnicę. I faktycznie mi grzeje, no. Powiem wam, że dawno nie używałam tego podkładu i teraz nie wygląda tak źle. Pamiętam w tym teście, że wyglądał chyba gorzej, z tego co mi się wydaje, ale ja też zaczęłam bardzo mocno dbać o swoją skórę i ogólnie podkłady zaczęły lepiej na niej wyglądać. Znaczy, są takie, które wyglądają na niej źle bez znaczenia, kiedy je nakładam i to jest na przykład Fit Me od Maybelline. No i dobra. Mamy wykonturowane, co mamy? Znaczy wykonturowane, przypudrowane. Dobra, jak już robiliśmy oczy, to może wróćmy do tych oczu i ja sobie poprawię... O, widzę, że tutaj robiłam kobaltową kreskę. Ja sobie, słuchajcie, poprawię mm, teraz moją kreskę. No bo pudrowałam się, dokładałam cienie, ona troszkę wyblakła, dlatego nałożę sobie cień z palety Mio. Uwielbiam ten czarny cień, słuchajcie, w ogóle zobaczcie, jak ta paleta jest przeze mnie eksploatowana. Jak się skończy, to nie wiem, popłaczę się tu chyba i nie wiem, czy sobie nie zamówię drugiej sztuki, szczególnie dla tych dwóch cieni. Mogłabym mieć te dwa cienie osobno. I poprawiam sobie tą kreskę. Dokładam jej matu, bo wydaje mi się, że u pani ten, ta kreska jest ultramatowa. Ok, i ona teraz tak. Ona ma tutaj ten cień nałożony. Boję się strasznie, no ale dobra. Trochę się osypał. Przetrę sobie twarz. Wydaje mi się, że ona ma też ją nałożoną na linię wodną, ale to po prostu czarnej kredki sobie dołożę.
W życiu się tak nie maluję, bo mi to tak zamyka oczy, że wyglądam potem jak... Mhm. I teraz potrzebujemy czarnej kredki na linię wodną. Sami musicie przyznać, że już zaczynam przypominać panią ze zdjęcia. I ja w tej chwili nie mam oczu. Ja zgubiłam oczy, słuchajcie. No niestety, no moje oczy tak mają, ja nic na to nie poradzę. Dlatego ja w większości nie nakładam w ogóle um, kredki na linię wodną czarnej, bo po prostu no moje oczy się do tego typu zabiegów nie nadają. Gubią się. I ja wiem, że na niektórych oczach to wygląda świetnie, no nie na moich niestety. No ale teraz dla kontrastu rozświetlimy sobie ten zewnętrzny, wewnętrzny kącik i potrzebujemy coś srebrnego. Może użyję sobie palety Jamesa. To mam taki opalizujący. Oho. Jest taki praktycznie biały ten cień. Uff, zostało nam tylko wytuszowanie delikatne rzęs, które ja zrobię, bo tak, ale nawet nie widzę tych rzęs u tej pani. No i dobra, teraz jeśli chodzi o boki twarzy, to ona ma tutaj konturowanie dosyć ciepłe, z tego co ja sobie cyknęłam fotki z tego odcinka. To sięgnę sobie po Mio Sun, Bro, Sun Kissed Matte Bronze Powder. E, to jest, słuchajcie, zero jeden, ale on jest cieplutki, także takie bronzery trzeba lubić. Dzisiaj będzie mi się tu mocno kontrastował, bo mam jasny podkład, także no niestety. Natomiast ogólnie bardzo lubię się nim konturować na co dzień, bo kiedy mam swój odcień podkładu, to on się tak nie rzuca w oczy. Konturować, właściwie to ocieplać bardziej. Widzicie? Bardzo cieplutki ten odcień, ale bardzo zbliżony do tego, który ta pani ma na sobie. Tak, widzę, że na czole też ma tutaj bronzer. No i teraz tak, słuchajcie, wymiotę sobie nadmiar takim dużym pędzlem. Okej, mamy to. No i teraz czas na highlight i dzisiaj jako highlight użyję sobie, ale zanim, to użyjemy sobie różu. Dzisiaj użyję sobie różu z Bourjois, bo ja tutaj widzę delikatnie przyrumienione policzki. Teraz pytanie, czy ona po prostu e, przy nagrywaniu e, się zaczerwieniła, czy miała go na policzkach. Uznajmy, że on był nałożony specjalnie, więc ja go też tutaj nałożę. I rozświetlacz, jakiego użyję, to jest P S Wonder Glow. Myślę, że nikogo nie zdziwię. Dzisiaj będę nakładać Jessup Highlight Terpate? Terpate Highlighter. Bo glow tutaj jest, tutaj jest mocny glow, strasznie mocny glow. Nie wiem, czy nie dołożę sobie trochę highlightu od yy, Glam Shopu i Marty. Wybrałam ten, bo rozświetlacz od Marty jest bardziej złoty, mam wrażenie. Tutaj się światło jej też odbija, więc ja też sobie tutaj nałożę. Chyba mamy to. Teraz wytuszuję sobie rzęsy. Lovely Pump Up, jak już mam go wyciągniętego. I teraz usta. Jeśli chodzi o usta, To tutaj jest albo... Kurczę, ciężko mi powiedzieć na tych screenach. Wydaje mi się, że błyszczyk taki w kolorze brzoskwiniowo-różowym. Nie wiem, czy ten od... Tak, ten od Makeup Revolution. Właściwie to I Heart Makeup Salted Caramel będzie punkt. Dobrze wybrałam. Aczkolwiek mógł być bardziej różowy. A mniej brzoskwiniowy. No, mógłby być bardziej różowy. Czekaj. Dołożę sobie trochę błyszczyku od Eveline Glow and Go zero trzy, taki właśnie różowy. I wydaje mi się, że teraz uzyskałam coś zbliżonego. No i tak, moi drodzy, prezentuje się mój dzisiejszy look. Zanim się zmyję, to pomyślałam, że pokażę wam się w świetle dziennym, bo ono najbardziej odda mm, sytuację, którą mam na twarzy. Dajcie znać, jak wam się podoba ten makijaż. No wydaje mi się, że wyszedł dosyć zbliżony. Jak myślicie, wyszedł czy nie wyszedł? Bo mi się wydaje, że wyszedł zbliżony. Usta mi się podobają. <laughs> Cała reszta to wiecie. E, dajcie znać, jak wam się podoba. Chętnie poczytam w komentarzach. Dajcie znać, czy podoba wam się taka seria z odtwarzania makijażu. Jakby wiadomo, dzisiaj ten odcinek powstaje czysto humorystycznie. Natomiast możemy odtwarzać coś trudniejszego. Nie wiem, coś od Jamesa, czy coś takiego. Dajcie znać, co chcecie, żebym odtworzyła następne. Dajcie znać, jak wam się podoba ten makijaż i tego typu tematyka odcinków. A ja za dzisiaj już wam dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że wam się wszystko podoba. A my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Także do zobaczenia i cześć!